Czyli już.
Co już?
Już pani znalazła notatkę o morfinie i już wszystko będzie znów po staremu.
A jak pan mógł to zlekceważyć, panie inspektorze? Przecież to jest kluczowa poszlaka.
To żadna poszlaka. W warunkach szpitalnych on sam miałby dozownik, który uwalniałby morfinę i wtedy jej poziom we krwi byłby jeszcze wyższy.
A na jakiej podstawie wysnuł pan takie wnioski?
A na podstawie konsultacji z lekarzami wyniki ustaleń są dołączone do akt.
No tak, tylko w tej sytuacji dozownikiem był ktoś, a nie maszyna. Ustalił pan może kto?
Może pielęgniarka albo lekarz, rodzina. Ta morfina w najlepszym razie mogła go pozbawić świadomości, ale go nie zabiła, więc co za różnica.
No tak, co za różnica. No niczego innego po panu się nie mogłam spodziewać. Rozumiem, że nic więcej pan nie ustalił. Super.